Dobra, także cześć, jestem Dziadu. Na start 5040 zł. Jeśli chcecie użyć mojego kodu i chcecie mnie wesprzeć, dołączyć sobie do innych giveaway i tak dalej, wciskacie tutaj w prawym górnym, wpisujecie kod DYNKSIUKA. Jak aktywujecie, dostajecie wtedy, to było 2 zł 10 groszy i 10% do każdego następnego doładowania. Także możecie sobie klikać, wpisywać mój kod, który no tak naprawdę, no jak wpłacicie z moim kodem, możecie wygrać sobie skinka do 4 dyszek za darmo. Także macie na stronie też darmowe case'y. Pamiętajcie, że strona jest od lat 18. Jeśli macie lat 18, nie wchodźcie na nią. Takie skiny możecie sobie wygrać wpłacając 9 ziko. Możecie wygrać któregoś z tych skinów. Także no możecie sobie spróbować. Tyle jest osób. Jest Dombi, jest Mega. Tak. Bo jest to długi nick, sorry. Satori. Nie wiem, jak to się czyta, na Kurwiator, Kinderder, Sergio, Kachi i jazda z kurwami. Takie są osoby. Tyle ma, no pamiętajcie też, to muszę powiedzieć, bo co zapomniałem. Im więcej wpłacicie, tu macie napisane, im więcej wpłacicie, tym więcej macie szans na wygraną danego skina. Jeśli wpłacicie 9 zł, możecie mieć, powiedzmy, nie wiem, no tu jest tyle osób. To będziecie mieli powiedzmy 5% na tych wszystkich. A jeśli wpłacicie stówę, no to będziecie mieli tam, nie wiem, z 50 powiedzmy, nie? To zależy od tego, ile osób wpłaci i jaką kwotę. Dzisiaj możliwe, chociaż wątpię, bo Steam mi zablokował sobie, zablokował mi konto. Zablokował mi Steam konto. Potwierdzam, że mam poniżej 10 lat. Znaczy, że mam 10 lat, bo przypadkowo się tak kiedyś zaśmiałem, że mam 10 lat. Nie mam jak coś, YouTube, ty też mnie nie banuj. Zaśmiałem się kiedyś, że mam 10 lat. Dałem sobie to na opis do Steama. No i zablokowali mi za to konto. I napisałem do nich e-maila i czekam, więc dzisiaj nie wypłacę nic. Ale możliwe, że coś wam dorzucę fajnego, nie? Także oglądajcie do końca. Na start ja dostaję najmniej chyba. Tak. No ale ksik. O, flow, jestem pierwszy. No, no, no. Okej, nie jest źle jeszcze. No tam powiedzmy, że 5 dyszek przewagi jest. Nawet więcej, 6. 6 dyszek przewagi. Okej. Zaraz będzie stówka przewagi. O kurde, Oriona dostał. No Orion nie jest tanim skinem niestety. Tak. No dobra, 5 dyszek jeszcze można uratować to jakoś. Nie jest źle.
No w sumie to już 4, nawet niecałe. No dobra, trochę więcej, bo odskoczył teraz. A łupka fade dla mnie, pyk. Oni dostali... Aha! Redline'a dostałem, okej. Okej, dostałem Redline'a, nie widziałem go. No dobra, i teraz dwie dyszki przewagi. Rosso. Proszę cię, daj mi Rosso, znaczy skrzynko. No to nie kosztuje dwóch dych. Ja PD. Jakie gół. Poleciało. To ile to kosztuje? 29. No dobra, dorzucę wam to. Albo czy wygracie pompami? Wątpię. Wątpię, że gracie pompami, więc otworzę może z 3T. Bo jedną na Jesterze. Dobra, najpierw 3 zwykłe. Albo 3 na buście, o. Kurde, na buście chciałem na szybkim. Na buście. Tak, 126. Oj, słabo bardzo. I jedną na Jesterze. 480. Daj kosę. Ta, no dało. Troszkę. Co by tu dać? Może 5 tych. Jedną tą, tak o. Potem 5 tych. Jedną tą. I to rzućmy to. O, do fulla. 900, prawie równe. I 270 jest na znalezienie skina dla was. Może daj mi to. 80 ziko. Do spina. Tu dajmy boty, żeby już sobie leciało. Bo i tak to są pierwsze skrzynki. 45, ok. Oj, mogłaby dać tego O, i dało digla. Bardzo ładnie. Stówka. Jeszcze raz. No i dupcia. Dupciu, dupcia. 6 dyszek. Zaraz ogarniemy coś dla was. Kolejnego skina. Fajnie, bym wygrał jakąś bitwę. Halo strono, czy się słyszymy? <laughs> O, wupa fej, dobra, już jest pozamiatane. 5 koła, Michael. To trafił. No, musiał dostać karambita, żeby to wygrać. Jak nie dostanę karambita, to już nawet nie ma co oglądać tego, tak naprawdę. No, to nic nie kosztuje. No, dobra, 25 nie jest źle. Jak za taką pompę. Piątka, piątka, 11. No i teraz albo karambit, albo przegrałem.
No, dostałem. Chyba Stalkera za 130 zł. No dobra, to jest GG, nie ma co oglądać tego. Jakiegoś skina dla was bym dał, ale ja nie w sumie jakimi skinami grać. To ja dupa. To tu coś poleci? Starczy na 3? Nie starczy, starczy na 2. Przejdź, przejdź. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Kurde. No dobra, dam wam, nie no, bizona. Kurde, trochę dupa. To dla widza bizona dawać. Dobra, co tu leci? MK Desolate Space. Ile kosztujesz, Emeczko? 47. Dobra, trudno się mówi. Daję wam MK za 50 ziko. Wpłacając 9 zł z moim kodem możecie sobie takiego oto emeczka wygrać za 5 dychasz. Także wpłacając 9 możecie sobie wygrać tak naprawdę każdego z tych skinów, który jest tutaj. Wystarczy wpłacić z kodem DYNKSIUKA. 5 dyszek jest dla was. To było na tyle. Dzięki za oglądanie i nara.